Dużo trupów jeszcze może wypaść z szafy?
Ja nie wiem, jaki wypad, bo wszystkie te, które pojawiły się w ogóle do tej pory, to, to mimo tego, że wzbudzają emocje społeczne, no to, to nie mają jednak waloru powagi. No, jak ta dyskusja.
Ale dobrze, ale myśli pan, że może być coś takiego, jeżeli patrzymy na to, że tym się poruszamy w mediach, to że wyobraża pan sobie, że jeszcze coś można wyciągnąć i jeszcze w czymś można pana uderzyć?
Ja nie przewidziałem zupełnie żadnej z tych afer publicznych, które pojawiły się w opinii. To było to ciężkie do przewidzenia, że nie wiem, kwestia, o którą akurat pan nie pytał, a odnosi się do apartamentów, w których nigdy nie byłem dwieście dni, w których nie ma żadnego podpisu o mojej rezerwacji, które rezerwowałem raz na siebie, a innym razem na gości, którzy przyjeżdżali do hotelu. Wiadomo, że tam było moje nazwisko, że to może wywołać jakieś zainteresowanie opinii publicznej. Jeśli powiedziałby mi pan rok temu albo pół roku temu, że może być zainteresowanie publiczne albo próba poszukiwania, no to już jest kuriozum, próba poszukiwania moich linków z Federacją Rosyjską przez jakichś dziennikarzy, Federacją Rosyjską, która mnie ściga listem gończym, bo obaliłem czterdzieści dwa obiekty sowieckiej propagandy. I gdyby to było pół roku temu, jeszcze przed tym, jak to trafiło do mediów i pan by mi to powiedział, to bym spytał, czy, czy jest pan oby poważny, że można mi zarzucić jakieś sympatie do Federacji Rosyjskiej. No a to wszystko staje się jakimś rodzajem e, takiej gry politycznej, która jest oczywiście e, właściwa w życiu politycznym, w życiu publicznym.
Kiedy pan się dowiedział, że został wybrany?